Dzień dobry, witam Was serdecznie kolejnego dnia naszych internetowych zajęć. Bardzo zapraszam do wspólnych zabaw. Na sam początek chciałabym, żebyście sobie usiedli wygodnie i aby wstały te dzieci, które mają tylko braci. A żeby wstały teraz te dzieci, które mają tylko siostry. A teraz proszę, żeby wstały te dzieci, które mają siostrę i brata. A teraz te dzieci, które nie mają rodzeństwa, które są same w domu. Każdy miał możliwość, żeby wstał, bo niektórzy z Was mają rodzeństwa, a niektórzy są sami, nie mają rodzeństwa. Tak się mówi, że są jedynakami. Ale przychodząc między dzieci, mają kolegów, koleżanki, mają kuzynostwo. Nigdy nie jesteście sami, po prostu nie macie rodzeństwa. Są tacy, którzy mają braci, są tacy, którzy mają tylko siostry, są tacy, którzy mają braci i siostry. Także jest to różnie. Tak samo wasi rodzice też mają rodzeństwo. Nie wszyscy. Niektórzy mają braci, niektórzy siostry i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, teraz bardzo proszę, żebyście mi spróbowali, bo ja już zaczęłam, spróbowali sobie wytłumaczyć, co to znaczy, że się jest jedynakiem. Mówiliśmy, że jedynak to taki, który nie ma rodzeństwa. Może niektórzy z Was jeszcze będą mieli później, może niektórym urodzi się niedługo dzieciątko, może niektóre mamy są w ciąży, a niektórzy może już pozostaną takimi jedynakami. I słuchajcie, czy masz rodzeństwo starsze czy młodsze? Odpowiedzcie sobie. Czy masz brata czy siostrę? A za co lubisz swoje rodzeństwo? A jeśli nie masz, to czy masz jakichś ulubionych bohaterów bajek? A jak ma na imię twoje rodzeństwo? A jeśli nie rodzeństwo, to ulubiony bohater? A czy chętnie bawisz się ze swoim rodzeństwem? A jeśli nie masz rodzeństwa, to czy chętnie czytasz książeczki o tych swoich bohaterach? A jakie są wasze ulubione wspólne zabawy? A jakie zabawy proponuje ci bohater twojej ulubionej bajki? A czy czasem denerwujesz się na swoje rodzeństwo?
A jeśli nie masz rodzeństwa, to czy czasem nie lubisz oglądać bajki ze swoim ulubionym bohaterem? Albo denerwuje cię w jakichś, <clears throat> przepraszam, w jakichś sytuacjach? A co najczęściej jest powodem tego, że nie możecie się dogadać? A co jest powodem tego, że nie chcesz oglądać kolejnych przygód twojego bohatera? Jeśli odpowiedzieliście na wszystkie pytania, to super, cieszę się ogromnie. A teraz chciałabym, żebyście wstali i uważajcie. Będę Wam mówiła pewne opowiadanie, a Wy musicie wykonywać to, co mówię. Pewnego dnia rodzeństwo, brat i siostra, wybrało się na spacer do parku. Wyszli ze swojego domu i zrobili, teraz uważajcie, wykonajcie to, 3 kroki do przodu. Następnie brat zauważył ślimaka na liściu akacji i cofnął się o 1 krok. A siostra usłyszała szelest w gałązkach bzu i przesunęła się o 2 kroki w lewo. Jeśli jesteście sami w pokoju, nie macie nikogo, kto by szedł z wami na tą wyprawę, to możecie sobie wziąć na przykład, nie wiem, misia, jakąś lalkę, zabawkę, która będzie waszym bratem czy siostrą, jeśli jesteście sami. Oddzielili się oni od siebie. Co musi teraz zrobić brat i siostra, żeby się spotkać? Ile kroków i w którą stronę muszą wykonać, pamiętacie? Przypomnę jeszcze raz. Wyszli ze swojego domu, zrobili 3 kroki do przodu. Brat zauważył ślimaka i cofnął się o 1 krok. Siostra o 2 kroki w lewo. Oddzielili się od siebie. Co muszą zrobić, żeby się z powrotem spotkali? Jeśli się komuś udało, brawo. Posłuchajcie kolejnego opowiadania. Jak szedł brat ze siostrą. Brat z siostrą wspólnie wędrują do parku. Zrobili 5 kroków do przodu i 3 kroki w prawo.
Siostra zauważyła nadchodzącą babcię i zrobiła jeszcze dwa kroki do przodu. Brat dołączył do niej, ale szedł inną drogą. Wykonał dwa kroki w lewo i kolejne dwa kroki do przodu. A teraz weźcie sobie kartkę, dwie kredki w różnych kolorach, albo długopisy, pisaki, co tam macie pod ręką. I zróbcie sobie dwa znaczki. Jedno napiszcie B, to będzie brat, i S, siostra. I uwaga, idziemy na karteczkach. Wyszli do parku, zrobili trzy kroki do przodu. I brat, i siostra. Raz. Zróbcie sobie jedną kropkę, drugą kropkę i trzecią kropkę. Już? Brat zauważył ślimaka na liściu akacji i cofnął się o jeden krok. Czyli tam, gdzie było B, idziemy jeden krok do tyłu. A siostra o dwa kroki w lewo. I siostra stoi tu na trzecim. I teraz która jest lewa strona? 1, 2. I teraz spójrzcie, co muszą zrobić, żeby wrócić z powrotem do tego, gdzie zaczęliśmy pisać B i S. Chłopiec musi się cofnąć dwa kroki, a dziewczynka musi zrobić dwa w prawo i trzy do tyłu i będą z powrotem. A teraz druga sytuacja. Obróćcie sobie kartkę, jeśli nie macie miejsca, albo obok narysujcie. I znowu weźcie brata i siostrę, którzy idą wspólnie do parku. Zrobili 5 kroków do przodu. Liczcie sobie kropki. 1, 2, 3, 4, 5. I 3 kroki w prawo. Oboje. 1, 2, 3. Siostra zrobiła jeszcze dwa kroki do przodu. 1, 2. A brat dołączył do niej, ale szedł inną drogą. Dwa kroki w lewo, czyli stąd poszedł. Raz, dwa. Kolejne dwa do przodu. Raz, dwa. Czy się spotkali? Sprawdźcie na swoich kartkach. Ja waszych kartek nie widzę. Myślę, że zrobiliście dobrze ćwiczenie.
Brawo! Komu się udało, że doszli oboje do babci? Brawo! Komu się nie udało, to niech później spróbuje, żeby doszli do babci i wnuk, i wnuczka. Bardzo ładnie. Słuchajcie, chciałabym Was zachęcić do zrobienia sobie maskotki. Może to być prezent dla Was. Sami sobie wykonacie zabawkę, taką maskotkę, którą będzie można postawić. Albo ofiarujecie swojej mamie, czy ofiarujecie tacie, czy ofiarujecie bratu, czy siostrze. Zależy od Was, dla kogo to wykonacie. Ja przygotowałam sobie tutaj taką pana Krasnala i panią Krasnalową. Taki mam duet. I teraz słuchajcie. Możecie zrobić, jak uważacie. Ja Wam pokazuję to, co ja mam, a Wy możecie sobie wziąć. Tu sobie ich postawię, żeby nie wiem, czy jest ich widać. O, widać może nie cały, ale widać. Słuchajcie, weźcie skarpetę. Nie wyciągajcie jakiejś nowej ze szafki, bo wiecie, mama nie będzie zadowolona, że wzięliście jakąś świeżą, nowiutką skarpeteczkę. Jedną możecie wziąć. Możecie wziąć trochę wełny, jeśli macie. Możecie wziąć kolorowe guziki, kolorowy papier lub materiał, klej, wstążki, watę do wypełnienia skarpetki. Ja mam wypełnioną ryżem, a Wy możecie sobie wypełnić, wziąć skarpetę, wypełnić w środku watą. Z włóczki zróbcie czuprynę i tu przyczepcie. Moja ma tutaj, pani Krasnalowa ma takie warkoczyki z wełny, a Wy możecie sobie zrobić warkoczyki, jak uważacie. Przyklejamy ją do skarpety tu do góry, żeby miała fryzurę elegancką, nasza maskotka. Możecie to zrobić, jeśli nie macie włóczki, możecie to zrobić z wstążki, a możecie zrobić z wełny, tak jak ja mam tutaj. Możecie zawiązać włosy jej wstążeczką, możecie zrobić, o, będziecie mieli sprawdzian, czy nauczyliście się wiązać na kokardkę, bo z tego co pamiętam, to nie wszyscy do końca umieli. Przyklejcie oczy. Moje akurat mają tak nisko czapy, że nie widać im oczu, ale możecie tu przykleić sobie dwa guziczki. Będzie miała wasza maskotka oczy.
I z kolorowego papieru możecie wyciąć buźkę. I tutaj możecie przykleić sobie buźkę. Myślę, że nie takie miny, tylko takie uśmiechnięte. Mogą one być, te maskotki mogą być dla Was zabawką. Mogą zamienić się w maskotki, które będą służyły do Waszego jakiegoś wymyślonego przez Was teatrzyku. Myślę, że zobaczę te Wasze maskotki. Moje widzieliście? Moją rodzinę krasnali widzieliście, a teraz czekam, żeby Wasze zobaczyć. Czekam na zdjęcia albo filmiki, jak je wykonujecie. Przy okazji chciałabym podziękować Julitce i Oliwierowi za ostatnie wszystkie relacje. Posłuchajcie, jeszcze proponuję, żebyście posłuchali wierszyka. Właściwie jest to piosenka, ale przyznam Wam szczerze, że nie mam melodii do tej piosenki. I ponieważ robię to w domu, nie mam melodii, więc przeczytam Wam tą piosenkę jako wierszyk. Ten mały to mój starszy brat. On zawsze bardzo mało jadł. Marudzi już od rana, bo nie chce jeść śniadania. Więc martwi się rodzina, że ma niejadka syna. Przepadam wprost za bratem i straszę czasem tatę. Zabiorę brata na koniec świata, znajdziemy wyspę jak Robinson. Zabiorę brata na koniec świata, tam zbudujemy wspólny dom. W szałasie będzie można spać i pomarańcze z drzewa rwać. Codziennie jeść banany u stóp wspaniałej liany, a mleko pić z kokosa, co rośnie koło nosa. Nie będzie nikt narzekał, że nie pijemy mleka. Wakacje będą cały rok, gorąca plaża już o krok. Powietrze, słońce, woda, beztroska i wygoda. A jeśli za rodziną na wyspie zatęsknimy, wyślemy list w butelce, do siebie zaprosimy. Zabiorę brata na koniec świata. Znajdziemy wyspę jak Robinson. Zabiorę brata na koniec świata. Tam zbudujemy wspólny Dom. Chcielibyście popłynąć na taką wyspę? Pewnie każdy chciałby trochę popłynąć na taką wyspę. Nie ukrywam, że też bym chętnie popłynęła na taką wyspę, gdzie będzie można było tylko leżeć, rwać sobie z drzew pomarańcze, banany, pić mleko z kokosa. Ho, ho. Fajnie by to było. Nie wszystkie marzenia się spełniają, ale może kiedyś, a marzyć zawsze warto. Słuchajcie, bardzo dziękuję za to, żeście mnie wysłuchali i myślę, że wspólnie ze mną pracowaliście, że chodziliście tak jak ja, że wiecie, kto to brat, kto to siostra, co to znaczy być jedynakiem. I zobaczę wasze maskotki przygotowane przez was własnoręcznie. Poproście o pomoc rodziców i zapytajcie, czy to, co będziecie chcieli użyć do zrobienia maskotki, czy można. Żeby się nie okazało, że mamy potem powiedzą, pani Ola kazała wam wziąć skarpetki, a wy wzięliście najlepsze. Zapytajcie, czy można. Liczę na wasze zdjęcia, na wasze relacje i na waszą pomysłowość. Do zobaczenia jutro.